Dlaczego?
Dzień dobry, to jest zapowiedź tego kanału.
A tu znowu się odezwać się?
Nowego. E, Będę nagrywać to z moimi kolegami na tym kanale.
Siemordo!
Siema, kurwy.
Siema!
A mój kolega ma <clears throat> kanał.
Dobra.
<clears throat> Oj, mi się głos mamy, dobra. Faik to Cox, albo powinno być Fafik to Cox.
No właśnie.
I będziemy sobie grać różne rzeczy na Robloxie.
Jestem Bogiem.
Dobra, czekaj. No weź mnie uratuj, bo ja sobie wybieram skina please.
Tu macie mój nick.
Tak, zniszczę dom.
Proszę, tutaj macie, tu się wpisuje.
Tak zniszczył, wiesz? Jest za dużo, nie?
No poczekaj, no
Zobaczę, czy sam siebie mogę znaleźć.
Mama, kurwa.
O, no i jeszcze jej nie załatwi.
O pierdolę, raku jebany, nakurwić ci trzeba to załamać.
Ej, wiesz, że on to nagrywa?
No.
Siema widzowie.
E, I widzicie tutaj mm, jakaś podróba, a tu jestem ja i po prostu macie tu, tak się nazywam. Znaczy, sam siebie znalazłem, jakieś wytrofins, nie wiem, jakaś podróbka.
Jak nie nagrywam. Witaj YouTube!
Wito, Wito YouTube już prawie nie istnieje.
Obejrzyj ten...
W ogóle nie istnieje.
Dla Kaspra. Dla mnie też.
No.
Ale dla Ko- Nikodema N. Dla, Koni- dla Nikodema P istnieje. On go bardzo kocha.
Mhm. E, nazwiska nie można podawać na YouTubie.
Bo jest to Nikodem P, Konrad U, Filip T i Kasper W. Pasuje? Pasuje.
No.
E, Dzień dobry Bogu. E, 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 sorry, sorry.
Dobra.
No i możemy też nagrywać Minecrafta na moim e,
Ej!
Wiesz, że to jest do widzenia.
telewizorze.
Gdzie się wziąłeś?
Bo mamy Xboxa, FIFA,
Stój!
Masz Xboxa, pipę.
Battlefielda, jedynkę. No.
Stój!
Na Xboxie tam Minecrafta mamy.
No.
Co ty robisz? Usiądź przy kawce.
Kwiatku.
I to jest po prostu powitanie.
To jest kwiatek.
To jest chyba... Co dla mnie oczami to jest?
Może będziemy nagrywać z muzyki.
To jest to cholera.
Mogę, mogę swoją wypowiedź prowadzić, proszę w ciszy.
Kawa. Ja jestem ptakiem.
Jezu.
Bo ja jestem zwierzakiem i nie widzę.
Dobra, bo on musi z- wypowiedź swoją.
Dobra, oni tam grają w Minecrafta, więc po prostu to będzie taki kanał gamerski.
Dobra, chodź. Jeszcze raz dostaniesz, chodź tu.
Więc po prostu już będę kończyć.
Nie. No chodź tu, bo dostaniesz.
Mam taką myszkę.
Czy nie widzę, jaką ty masz myszkę.
Więc chyba się żegnam i do
Widzą zieloną.
A no.
widzenia.